Siemaneczko moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku jest to kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's. Tak, dzisiaj będziemy próbowali przejść noc szóstą. Ostatnio udało nam się przejść noc piątą. Więc teraz po prostu, tak jak obiecałem, bierzemy się za noc szóstą. Jak przejdziemy, to mam w planach jeszcze spróbować przejść, znaczy ja wiem, że to się nie uda, bo to jest po prostu za trudne, ale będę próbował, będę się starał, zrobię tam kilka prób na odcinku, gdzie będę próbował przejść dwadzieścia, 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 o ile tą noc szóstą przejdę, bo ona to już jest naprawdę trudna i trzeba nie lada wyczyn, żeby to zrobić, ale mam nadzieję, że się uda. Noc szósta, zaczynamy. Dobra. Dobra. Tylko oni się już rusza, ruszają, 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 Boże. Dobra, oni już zaszli wszyscy. Ja muszę teraz pooszczędzać energię, najważniejsze. Oszczędzamy energię. Kaczka w kuchni. Eee, to będzie ciężkie, ja to dobrze wiem, że to nie jest takie łatwe. Na początku będzie gładko, ale im dalej zajdziemy, tym trudniej. Boże święty, się teraz przestraszyłem tego. Ja muszę jak najbardziej oszczędzać energię, żebym miał przed utratą pięćdziesiąt procent. Yy... Dobra, kaczka w kuchni, kaczka w kuchni. Już ten cenny czas upłynąć. Foxy! Słyszę Bonniego. Dobra. Jest pierwsza. O nie, Freddy! Dobra, Bonnie jest tu. Dobra, Bonnie jest tam, Bonnie jest tam. Spokojnie, spokojnie.
Muszę oszczędzać energię. Zobaczmy. Okej. Dobra, jest dobrze. Jest na razie spokojnie. Uff, Freddy. Dobra, kaczka jest tam. Mogę już otworzyć. Jest druga. Uuu, Foxy! Teraz trzeba tylko sprawdzę światła i chwilę pooszczędzę. Zobaczę. Bonnie jest tutaj. Dobra. Żeby teraz wybiła trzecia, nie? To bym był już spokojny, ale... Jest druga cały czas. Trzecia chociaż, come on. Kurczę, Freddy jest już zbyt blisko, ale mamy trzecią. Dobra, jest czka.
Już tu nie ma. Jest trzecia, jest trzecia, kurde. Muszę tu oszczędzać energię, bo to się nie da, skoro on tutaj... Dobra, kamera, dobra. Okej. Okay. To będzie naprawdę ciężkie. Ale mamy czwartą. No, no dobra, ej, ale to się może jeszcze udać. Jest czwarta. Mamy czwartą. Gdybyśmy mieli nawet na piętnastu procentach. Co? Nie! Ale to się nie uda. Freddy jest tutaj. Kurde. On mi teraz zbije do pokoju zaraz. Piąta, proszę. Dopiero się czwarta zaczęła, to nie ma szans. Jest piąta! Jest piąta, siedemnaście procent energii. Tyle, że ja muszę cały czas na nich patrzeć. Ej, bo to się może udać teraz. To się może naprawdę udać. Uff, ale jestem cały spocony, nie? Ej, to się uda. Szósta noc za pierwszym podejściem. Ej, niemożliwe! Ej, to się na serio uda. Chyba. Kaczka w kuchni.
Uff, jestem cały spocony. Cały się trzęsę. No dawaj, już kawał piątej minął. Proszę! Jest! Uuu! Za pierwszym podejściem szósta noc! Co tu się stało? Za pierwszym podejściem! Ja do nocy piątej musiałem robić cztery próby, a noc szósta za pierwszym podejściem. To dlatego, że ja opanowałem świetną taktykę, czyli oszczędzać bardzo energię. I się udało. Mamy drugą gwiazdkę i odblokowaliśmy Custom Night. Udało się. Noc szósta za nami. Teraz tylko tak zwana noc dwadzieścia, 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 dwadzieścia. To można. Freddy, I Q level dwadzieścia, Bonnie dwadzieścia, Chica dwadzieścia, Foxy dwadzieścia. I to jest y, najtrudniejszy level y, w całej grze tak naprawdę. Czyli level dwadzieścia, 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 dwadzieścia. Napiszcie w komentarzach, czy chci-, chcielibyście po prostu zobaczyć u mnie na kanale, jak próby do przejścia nocy dwadzieścia, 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 dwadzieścia. Raczej mi się ten wyczyn, nie, raczej mi się tego wyczynu nie uda zrobić. No ale mogę spróbować. Więc co, na razie to by było na tyle tego odcinka. E, możecie mi pobić brawa w komentarzu, że za pierwszym podejściem przeszłem noc szóstą. E, bardzo się z tego cieszę. Dziwi mnie to, znaczy no rozumiem, bo noc piąta była też trudna i nie wiedziałem, jak się do tego wziąć, a do nocy szóstej od razu miałem dobrą taktykę, więc to pewnie dlatego. Więc co, to by było na tyle tego odcinka. No i cześć!